Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Let's Play War Thunder Grounded Ground Forces. Dzisiaj sobie zagramy amerykańskimi czołgami e, i możecie sobie zobaczyć, co tu odblokowywuję. No, niestety amerykańskimi dość mało gram, dlatego mm, widzicie, trochę taka bieda, e, ale postaramy się, znaczy ja się postaram za was mm, w miarę ogarnąć coś nowego, dlatego dzisiaj dużo pewnie pojeździmy M trzy, która nas zbliży do, do odblokowania kolejnego czołgu, którego właśnie sobie tam upatrujemy. Także miejmy nadzieję, że będzie wszystko ok. A w sumie, jeśli chcecie, wiecie, co możecie się znaleźć w tych, w opisie, w tych, <laughs> w opisie oczywiście. No i strasznie to polecam, tak? Bo to fajna bardzo rzecz. Dobra, dzisiaj mapa, jaka mapa? Korelia. Korelia? Korelia? A, to jest ta mapa. Ona jest taka dziwna, bo czasem ona jest fajna, a czasem jest bardzo zła. No zobaczymy, jaka dzisiaj będzie. Na początek może polećmy sobie czymś innym niż mm, naszym najlepszym czołgiem, znaczy najlepszym, tym, który chcemy w sumie y, odblokować, nie? Bo wie, wiecie, znaczy, no, no wiecie, o co chodzi, to dokładnie. Y, dobra, to jest ta mapa, no myślałem, że to jest inna, ale mm, mniejsza z tym. Dzisiaj albo wczoraj, bo jeszcze w sumie nie wiem, y, powinno się taka zajawka z G T A pięć pojawić. Y, Dzisiaj, gdy to nagrywam, jest czternastego kwietnia. Miałem nadzieję, że w ten sam dzień wrzucę jakiś krótki chociażby odcinek, jakiś, nie wiem, trailer, zapowiedź czegoś tam właśnie G T A pięć, ale niestety ci, co zakupili, e, wiedzą, o co chodzi. Otóż e, gdy po zainstalowaniu gry, przynajmniej w wersji pudełkowej, e, musi nam się ściągnąć jeszcze pięć e, gigabajtów e, update'a, tak? A, a, a że jest wielki, yy, wielki fame i w ogóle hype na tą grę, to kurde, ściąganie tego update'a trwa w nieskończoność. Dlatego yy, yy, po prostu nie mogę yy, nagrać z tego nic, a nic czegokolwiek. Yy, więc musicie mi wybaczyć jeszcze i, i poczekać się, wstrzymać te kilka dni. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie mm, ok. Eee, stając życie, zostawię kompa na noc, może, może, może to coś pomoże, nie? No bo wie, wiecie, jednak przez noc się zacznie ściągać, ktoś sobie daruje mimo wszystko, no i, i, że tak powiem, serwery się zwolnią. Właśnie, czemu ten problem prawdopodobnie występuje? E, moim zdaniem są to przeciążone serwery, bo wiecie, gra wyszła, ludzie się na to rzucili, oni nie byli przygotowani na taki strzał, że tak powiem, taki przyrost, że tak powiem, obciążenia na procesory, na, na serwery i to wszystko tak się długo jakoś tam dzieje, tak? Dlatego jest, występuje taka rzecz po prostu, że nie wiem, gra się próbuje połączyć z serwerem, nie daje rady, w sensie tam ten downloader cały, czy tam launcher, jak to tam pies, jak, znaczy jak to tam się zwie. Ym, super, uszkodziłem się właśnie jakąś tam barykadę. No i <clears throat> jest tyle ludzi, że moim zdaniem tam co sobie podzielili wszystkich ludzi na ileś tam grup Pewnie ich jest dużo. E, no i na przykład jedna grupa dostaje, że tak powiem, przydział na dziesięć minut i, i wtedy się pobiera gra tam z jakąś tam prędkością. E, u mnie tak jest, właśnie tak, nie wiem, około na oko, dziesięć piętnaście minut się gra pobiera i potem znowu przez nawet godzinę, jak nie więcej, mm, po prostu jest, e, taka, wiecie, cisza, e, w eterze. <clears throat> No i też nie, nie powiem, bo gra się pobiera tak dość, dość wolno, nie? No bo mogłem się pobrać te dwa mega na sekundę, gdzie w sumie u mnie tak tyle można, w sumie maksymalnie chyba, e, a, a się pobiera tam te czterysta kilo, więc to też jest takie ucięcie trochę, nie? Więc pewnie kilka grup puszczają, e, przepustowość tam mm, do czterystu kilobajtów na sekundę skracają i, i sobie ściągaj. Mówię, mam nadzieję, że jak zostawię na noc, to to wszystko się dociągnie i już niedługo, może nawet zamiast dzisiejszego materiału, dzisiejszego mam na myśli środę, może w środę się już ukaże, jeśli dzisiaj jest czwartek, jeśli jest środa, znaczy, że e, znaczy, że G T A po prostu będzie kolejnego dnia, e, minimum. No albo też tego samego o późniejszej godzinie. Dobra, a my skupmy się teraz na, e, War Thunderze. O, i widzimy, że coś tam robimy, ale, ale ten czołg obrywa, bo jest w sumie pierwszotierowy i trochę go mało. No właśnie. I M dwa. Ja też nie, nie, nie miałem M dwa chyba. A nie, to jest ten czołg. I ten czołg mnie zniszczył. Śmieszne rzeczy, naprawdę. No ale dobra, no co zrobić? O, jeszcze taki, widzę, emblemat Polski. Polskich Sił Powietrznych. Tak, jak jeśli mam być już dokładny. Dobra, pociśniemy sobie tą M trójką. Tą, którą chcemy teraz wykoksić. Strasznie podobają mi się tu te działka w Amerykańcach. Są naprawdę dobre. Chociażby na to, że teraz, teraz w ogóle zauważyłem, że one strzelają z dwóch, z dwóch działek, tak? Nie chodzi mi o te działka, wiecie, te, te, te od tej potężnej amunicji, ale tych karabinów maszynowych. Wcześniej była tylko jedna, no ale jak wiadomo, yy, czołgi amerykańskie były prekursorami w tym War Thunderze do zainicjowania właśnie tych karabinów maszynowych, dlatego pewnie dostały jakiś tam upgrade dwóch, bo widzimy, mamy tu jedną przy działku i jedną przy tej wieżyczce do góry. Tamta chyba też strzela z dwóch y, karabinów maszynowych, dlatego też zwróciłem na to uwagę. Ah, kurde, słaby wynik. Praktycznie nic nie zrobiłem na razie w tej rundzie. Bo kurde, gadam zamiast y, jakoś coś, coś, coś po prostu robić. Dlatego to może być trochę demotywujące w sumie. Y, znaczy ten wynik jest na pewno demotywujący, to nie ulega y, wszelkim wątpliwościom. Ale moja gra też jest no, dzisiaj taka dosyć słaba, bym powiedział. A to dlatego, że dzisiaj wcale nie zamierzałem grać w War Thundera na czołgach. Mówię, zamierzałem, kurde, ojej, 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 ojej. Zamierzałem nagrać dzisiaj G T A. No, cholera, i, i w pizdu i wylądował. No i serio? Dobra, kierowanie czołgiem. A się muszę wycofać, bo to po prostu nie da rady. No i zajebiście, S M K, co to jest?
Co to jest w ogóle? Ja to pierwszy raz widzę, serio, ale chyba wiem, co to jest. To jest jakiś ten taki super czołg. Nie wiem, jakich sił, kurde, czy radziecki, czy amerykański, Boże. Jezus. Ej, to chyba jakiś premka jest, nie wierzę, że to jest normalny czołg. Przecież to ma trzy lufy, no halo. Kto normalny takim czymś jeździ? Dobra, no i w sumie jedziemy najlepszym moim czołgiem, który, który nam nic nie da. O, ten też ma dwa działka, proszę. Tam powinien trzyma strzelać nawet. Ale strzela tylko dwoma, więc spodziewajcie się prawdopodobnie kolejnych update'ów. Okej. Ten może jest dobry, ale pewnie ma dużo amunicji i przez to może być... O kurde, no nie celuję. Z F jeden, czyli nie jest taki dobry. Eee, Aust F dwa jest straszniejszy, moim zdaniem, ale to tylko moje zdanie. Dobra, no co tu możemy zrobić? No trafiliśmy trochę na gównianą mapę dla mnie dzisiaj, bo tak trochę smutno jest. Niestety. Bo słaby wynik mam, no mam nadzieję, że to się zmieni niedługo. Chociaż w sumie ten wynik już mnie wcale nie raduje, bo... Ah, powinien został wykonany M trzy, W M trzy ile zrobiłem? sto punktów, no normalnie szał. No i tam lecą teraz, kurde, no... Dawno nie grałem na mapie może i widocznie to, to sprawiło to, że kurde... Y, ustawiam się strasznie chujowo. No i, i jest co jest, no, no co zrobić. Tu coś mi, jakiś K W, no super, że K W, kurde, no dobra, się wycofam. O, tam Aust F dwa, no to halo, jak ja mam to wygrywać? I muszę chyba sobie znerfić, kurde, w sensie... Jak chcę tu do jedynkę jeszcze tam odblokować, to sobie po prostu jedynkę odblokuję. O fuck, super, że tu coś widzę. A ci pewnie... No... Coś się stanie, nic, bo mam nieskalibrowane działko, cholera. Nie, nie zawsze chyba tam, gdzie celuję, to, to, to tam strzela, więc... Tym sobie mogę celować, celować, ale i tak nic nie uceluję. Dobra, tu tam P Z K P F, nic nie widać. Tamtego ładnie się wystawi, kurde. Dobra, dobra. Nie stój, cholera, mogę... No i gdzie? Od dupy strony? Nie, niemożliwe. Tam nie, kurde, T trzydzieści cztery. No nie gacie, że to jest ten sam T trzydzieści cztery, który mnie wcześniej zniszczył. Dobra, nakierować. Okej, jest nakierowany. No nie ma go. Cholera, gdzie się schował? Ten do mnie pruł. No zarobiście. Nie, czołgi amerykańskie to jest taki... To brzydka rzecz mi się udała teraz. Dobra, wiecie co? Dzisiaj zrobimy sobie miks na ciny. I, i po prostu wezmę sobie teraz Rusków. Nie myślę, że wszyscy będą zadowoleni. Chociaż mówię, Ruskami też dawno nie gram. Tylko Niemcami gram, jeśli chodzi o czołgi na ten, na, na, na ten moment. Yy, bo, bo po prostu Ruski, tu teraz idę chyba w niszczyciel. Nie, w T trzydzieści cztery, dobra. Jest, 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 okej. Czyli wiadomo, że dzisiaj yy, pogram T trzydzieści cztery dużo. No i potem pewnie jeszcze tym S U sto dwadzieścia dwa. A to jest chyba ten nowszy. No to już to blokowałem, dobra, nie wiedziałem nawet. <laughs> Widzicie, zakręcony. Już tak dawno nie grałem yy, tymi, tymi Ruskami, że już się, już się sam gubię, kurde, yy, co teraz odblokowywuję.
Okej, no czekamy na mapę. Mapa jungle, dobra. Mam nadzieję, że to w miarę szybko pójdzie. I, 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 i dość szybko to wygramy. Bo, bo, bo po prostu to by się przydało bardzo do y, y, wygrywaństwa jest! Dobra. Wygrywaństwa jest. Co, co to w ogóle za słowa <laughs> tworzę? Jakieś śmieszne rzeczy. No dalej, dalej, halo. Zwrót Immelmana. To skuteczny sposób na zmianę. No tylko fajnie, jakbyście, kurde, nam pokazali ten zwrót Immelmana jakiś. O, to by się przydał jakiś taki ekranik z film, filmem, który pokazuje te hinty na przykład, kurde, jak to się robi. Dobra, yy, lepszym, gorszym, czekajcie, co mam za amunicję. Ciężki pancerz, taka i taka, dobra, stajmy sobie tego więcej i jedźmy tym. Pozostałe odrodzenia trzy, właśnie to jest taki największa bolączka chyba trochę. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Yy, widzę, że ten drugi to chyba tylko przebija pancerz, nic więcej jakoś specjalnie. No ale dobra, zobaczymy, co to będzie. Widzę, typek tam P Z K P F cztery jedzie, znaczy Aust F dwa w zasadzie. O Jezu, ten jakiś ma takie podkomorze, kurde. O, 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 tam coś się już wystawia. Sobie przyhamujmy. Ale no cholera. Górka nam zasłania, nie mam jakoś... Chuck panca! No, powiem wam, że chyba się na to kiedyś czaiłem, żeby to odblokować. Bo coś mi się kojarzy z WOTA chyba bodajże, że to jest chyba dobry czołg. A ojej, jej. Karamba, nie, nie strzelaj, proszę. Ale głowy nie dam, bo w WOTA grałem dawno temu. I po prostu mogę mieć stare info bardzo. A tak ciekawostka, T trzydzieści cztery, chociaż to nie jest to to T trzydzieści cztery, ale któraś wersja po prostu była udzielona do tego serialu Czterej Pancerni i Pies, który na pewno oglądaliście albo przynajmniej słyszeliście o nim. To jest yy, kultowy serial bodajże dzieciństwa waszych rodziców. Na pewno. No który teraz co prawda... Kurwa mać! No i... A jebać to, jadę tym czołgiem i kończę, ja pierdolę się męczyć, kurwa. Ej. Rusz tą dupę w pajacu, kurde. Sobie tu czekasz tej. Jeszcze to tak wolno ładuje. Jedziesz? Ruszysz ty się? Ruszaj. Jak on mnie zestrzeli, to się wkurwie. W sumie ma prawo mnie zestrzelić, bo sam w niego strzelałem, ale mniejsza z tym. Eee... A, walnę na swoich, tam mam w dupie już tą mapę, już nie wkurzyłem się na dzień dobry. To co strzela, jest, zbiłem chociaż, kurde, jakieś gówno. Ej, to mnie wkurza w tych ruskach tej. No.
Je zestrzelić. To jest naprawdę... Tamten we mnie strzelił, kurde. Dobra, zawieszenie. No i jeszcze mu nie zestrzeli, nie? Bo w sumie w niego sam strzelałem. Ale byś się kurwa ruszył z paślaku. Dobra, masz. Chociaż swojego postrzelam, zawsze coś. O, proszę bardzo, się spalił cały. No i tam jakiś K W już jest. Ale nic mu nie zrobię oczywiście, bo co tym mogę zrobić, kurde. Co to jest w ogóle za czołg? Te, no to jest starsza chyba wersja, ta gorsza. No i zajebiście, dostaję w tupala. Coś mogę zrobić w ogóle? O, K W dwa jeszcze z dupy. Dobra, kochani, to by było na tyle. Nie chcę mi się już grać w tego W T normalnie, jak to widzę. Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnej. Trzymajcie się, na razie.